Co możesz zrobić w sytuacji, w której twoja kadra kierownicza nie ma kompetencji kierowniczych? To znaczy, to są świetni specjaliści, którzy są bardzo zaangażowani, ale widzisz, że w niektórych obszarach brakuje im wiedzy, umiejętności, doświadczenia. No po pierwsze, warto, żeby spisać to, gdzie oni mają braki. Po prostu poprzyglądać się im, porozmawiać z nimi i zaznaczyć to, gdzie są braki. Bo kiedy zdefiniujesz, jakie oni mają braki, no to możesz je uzupełnić. Możesz kupić książkę, możesz wysłać ich albo kupić jakiś kurs online, możesz wysłać ich na warsztaty do nas, do DNA Przywódcy. To jest ten element edukacyjny. I o co tutaj warto zadbać? O to, żeby weryfikować, czy twój kierownik, dyrektor wdraża w życie to, czego się uczy. No u nas na warsztatach jest o tyle trudne nie wdrażać, no bo my jesteśmy nastawieni na wdrażanie, pracujemy na zadaniach, rozliczamy z tych zadań, no trochę kopiemy po kostkach, czasem po dupie, żeby uczestnicy naszych warsztatów to wdrożyli. Natomiast ty jako szef na pewno potrzebujesz weryfikować, czy twój kierownik, dyrektor wdraża w życie to, czego się uczy. Czy widzisz poprawę w zespole, czy widzisz poprawę w organizacji. I takim podstawowym papierkiem lakmusowym jest to, że drobne sprawy pracowników po prostu do ciebie nie trafiają. Czyli odblokowuje się twój czas. Masz czas na myślenie, masz czas na działania strategiczne. Ale drugą sprawą, którą potrzebujesz zrobić już po tym, jak twoi kierownicy się wyszkolą, jak już będą potrafić delegować, zwracać uwagę pracownikom, podejmować właściwe decyzje, jak już będą potrafili zatrudniać, zwalniać pracowników, to potrzebujesz im dać uprawnienia, których bardzo często szefowie nie dają swoim pracownikom. To znaczy, kierownik powinien móc zatrudniać pracownika, móc decydować o tym, kogo zwolnić, powinien móc decydować o tym, kogo nagradzać dodatkowo jakąś premią czy prowizją, powinien móc decydować o tym, czy komuś udzielić urlopu, czy nie. Bo te wszystkie obszary, o których powiedziałem, są najbliższe kierownikowi, bo on na co dzień widzi swojego pracownika. Ty, jako szef, będąc w biurze albo gdzieś w terenie, tego nie widzisz, więc to powinien móc robić twój kierownik.